Siemanko ludziska, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry Twierdza. Dzisiaj będziemy grali w 10. misję zatytułowaną Polowanie na węża. Zaczynamy.
A więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów. Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni. Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada. Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front. Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie. Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę. Duke z pewnością zapragnie odbić zamek, tak więc zorganizuj tam silną obronę.
Naszym celem będzie osiągnięcie liczby ludności do 50 i jeszcze po błogosławieństwie będziemy musieli 75% będziemy musieli kościoły budować, jakieś kapliczki. Poziom trudności normalny. Dobra, zaczynamy. Co tu mamy? Tu wojsko jakieś. Jakaś armia. Dobra, musimy dać radę.
Możesz na nas liczyć.
Dobra, to zaczynamy. Od razu ich tutaj wybić.
Spory kawał drogi.
Piąstkę od razu tych piknierów.
Już wyruszamy.
Szybko trzeba tutaj dosięgnąć, cholera, bo nas jeszcze rozpierdzielą.
Wyruszamy! Strzały gotowe!
Łuczników od razu, żeby strzelali do nich. Tutaj wybiją kilku.
Jakieś polecenia?
Dobra, leży tutaj.
Już tam zmierzamy. Zawsze pod wezwać.
Szybko. Niech się drą.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Damy radę.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Pokonany.
Dobra. Wróg pokonany.
Dokąd tym razem? Nie ma sprawy. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Zamek przejęty. Co tu mamy? Niedźwiedzie. Dobra, są nas atakują, no to rozpoczynamy. Zapas od razu sobie powiększymy, bo to zawsze może później braknąć. Drewienko kolejne, bo tu drewno zawsze będzie potrzebne. Gdzie tu jeszcze są zapasy? O, nawet tutaj tak dali. Możemy ze dwa walnąć. Mało ludności już jest, to od razu dwie chatki jak nic. To tak, tutaj mamy pszenica. Dwa wystarczą. Myślę, że jeszcze jedno można dorobić. Chociaż o, tutaj mamy jeszcze sery jakieś inne. Dobra, to Może dodamy ze dwie chatki myśliwego.
Zające mnożą się w alarmującym Tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
O, tej sery. To będzie najbezpieczniejsze.
Mój panie, wilki atakują.
Z 5 na początek. Te wilki nas atakują.
Łucznicy w gotowości.
Od razu na wilki.
Karbować strzały.
Ty niedźwiedź tutaj będziesz miał. Najpierw niedźwiedź trzeba wybić.
Odszukać cel.
Dobra. Nie wiem, czy dosięgną.
Celować spokojnie.
Dosięgną. Wilki trzeba szybko wybić. Dobra. Najważniejsze. Jak gadam i gadam, to ze dwie warsztaty łucznicze i od razu zbrojownię. Też blisko. Na razie nawet nie atakuje, nie musimy budować koszaru.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No właśnie, skromne zapasy. To jeszcze dodamy ze dwie chatki myśliwego. Tutaj widzę, że dużo tej zwierzyny się tutaj gdzieś pałęta. Co tu mamy? Kamienie.
Wiadomość od twojego skryby.
Myślę, że możemy dorobić jeszcze.
Ser Długoręka wyruszył statkiem do dalekich krain, aby negocjować wykup króla z niewoli.
Tutaj jest dużo tych króweczek, zaraz tu będzie serek dochodził.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Targowisko. Ludności ile mamy? 36. Dobra, już pomyślimy może o jakichś kościołach. Dużo złota kosztuje. Walnijmy o tutaj sobie jeden kościół i tutaj drugi. Żeby to jakoś już to dochodziło.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Zapasy są skromne, no nie. Będziemy musieli dorobić więcej tych serów. A co za tym idzie? Jeszcze ludności.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Zaraz tu się połapią. To jeszcze jeden ser walnijmy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No to jest miejsce na miejsce. Na sery. No już dochodziło nie mamy już
Te przeklęte zające
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
złota, więc niestety musimy
Stan
pożera skarbca
zwiększyć.
bezmienny, panie.
Mamy. O, możemy dodać jeszcze
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
kilka jeszcze chlebków zrobimy.
Mój panie, wilki atakują. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Te 4, bo tutaj mamy pszenicę. To możemy te 4 chlebki zrobić. Zaraz to będzie szybko to jedzonko szło.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
Dobra, teraz zmniejszymy, bo za szybko to już idzie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
To jedzenie.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Muszę nadążyć z dochodzeniem z tym jedzeniem, bo Zaraz nie będzie jedzenia. No, teraz chyba jakoś tak się wyrabiają. Widzę, że szybciej dochodzą niż...
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra, jest dobrze. Dorobimy jeszcze jedno pszenicę, żeby też jakoś szybciej wytwarzali. Dobra, ile teraz już mamy? No 47. Dobra, jakoś to idzie. Zrobimy jeszcze jeden warsztat, tak na wszelki wypadek. Nie wiadomo, jakie będą armie na nas atakowały. Koszary już możemy walnąć. O, tutaj nawet.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
No właśnie. Proponowałbym od razu wieżyczki tutaj zrobić. Ze dwie przynajmniej, żeby nas chroniło przed...
Mój panie, wilki atakują.
Żeby nam nie zniszczyły tych kamieni. I oczywiście schody do tego.
Mój łuk będzie ci służył.
Dorobimy łuczników.
Potrzeba nam broni. Wojska węża atakują.
O, nie mamy ludzi. Ile tutaj atakuje? A, to są drobiazgi. Ale też nas atakują pałkarze.
Możesz na nas liczyć.
O, to oni będą mocni. Musimy tutaj przynieść.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Dokąd idziemy? To pestka.
No właśnie. Dobra.
Prosto.
Atakowali, bo nie przetrwamy. O właśnie, dobra, udało się.
No to kontynuujemy wędrowkę. Tak, mój władco.
Nie ma złota. Jedzenia już jest dużo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Teraz możemy zwiększyć.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Wilki. Trzeba je wybić.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Będziemy czekać. Dobra, ile mamy? Ludu już mamy. Tylko błogosławieństwa za mało. No to zaraz poczekamy, aż złotko dojdzie. Targowisko, to tu możemy handlować czym? Jedzenia nie będziemy tracić. Kamienia.
Mój panie, wilki atakują.
Kamienia dorobimy więcej. I tym będziemy handlować. To nam się przyda.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam nowych rekrutów.
Dużo już
Czekamy na rozkaz.
wojsk.
Ruszamy natychmiast. Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
O, już jedzenie jest, a jedzenie.
Czekamy na wiadomość od węża.
A oto nasz mały bohater. Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Przyjdzie. Zrobimy trzecią wieżę. Tu jest najważniejsze, żeby osłonić
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, gotowości.
łuczników. Dobra. Czekam na złoto i teraz będziemy kościoły robić, bo praktycznie to już potrzebujemy tylko błogosławieństwa.
Wojska węża atakują.
Znowu wojska węża? O, dużo ich jest. No, no.
Czekamy na rozkaz.
Dużo już tego atakuje.
Będzie ci służył. Zawsze.
Dobra, musimy chronić łuczników. Zaraz pikinierzy muszą tutaj iść. I pięść. Kurde, musimy przetrwać. Tutaj zaraz rozwalą.
Odszukać cel.
Dobra, daliśmy radę.
Jakieś polecenie?
Ty, króla nas zaraz atakuje.
Wróg jest atakowany.
Musi dać radę. Jest, ale fart.
Wróg został pokonany.
<laughs> Przetrwaliśmy. <laughs>
Mój panie, wilki atakują. Celować spokojnie.
To się nazywa szczęście głupiego. Dobra, już mamy teraz. Prawie mur rozwalili.
Czekamy na nam nowych rekrutów, sir.
To było zaplanowane oczywiście. Dobra, zwiększamy lód. Kościołek już budujemy kolejny. A tutaj się nie ma. Między krowami. No właśnie, tutaj nic nie robią, nie wytwarzają tych łuków. Za mało ludu mamy. Złota już mamy dużo.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Na wszelki wypadek jednej takich pikinierów zrobimy, bo oni się przydają na tych takich mugoli.
Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, sir.
Na tych pałkarzy. O, ślub. Będzie królowa. O, chodzi sobie królowa. Laska ładna. Brzydkiej nie wybieram.
Tak? Wyruszamy.
Dobra, a teraz, żeby było bezpieczniej, nas tutaj teraz nie rozwalili, zrobimy bramę. Bo to była szkoda taką przestrzeń zostawić i... O właśnie. I teraz będzie bezpieczniej. Już tak szybko nie dojdą do króla. Powinien to wcześniej zrobić.
Czekamy na rozkaz.
Nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Nie pomyślałem trochę.
Już tam zmierzamy.
O, i teraz będzie... Nie pójdą tak szybko. Będzie bezpiecznie. Coś to błogosławieństwo małe. Żeby było też lepsze błogosławieństwo, zwiększymy krajobraz, żeby było ładniej.
Wiadomość od węża.
Ach tak, czas umierać.
Ładniej będzie, też będzie o, krzyże porobimy. Jak najwięcej takich
Mój panie, wilki atakują.
flagi postawimy sobie w rogu. Takie 4. Ładniej będzie. To jakiś będzie niedźwiadka gdzieś postawimy. Gdzie tu postawić takiego niedźwiadka? O, tutaj. Żeby bawił ludzi.
Wojska węża atakują.
Jeziorko. O. No teraz to już nie mają szans.
Czekamy na rozkaz. Nam broni, ser. Będzie ci służył.
Tutaj ładnie ogrodzone. A żeby było lepiej, to jeszcze zwiększymy grubość murów. Co jest? Nie da się już? A już nas atakują. No, teraz nie mają szans już. Zdążymy ich po prostu rozwalić. O nie, no niszczą nam wszystko. Co za... No właśnie. Teraz to już szybko padają.
Wróg został pokonany.
Dobra, już otwieram tą bramę. Wszystko nam poniszczyli. Kolejne trzeba krówki teraz dorobić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. No to kościół kolejny. Jak najwięcej tych kościołów. Trzeba tu przejść szybko. O, jeszcze kolejny kościół. O, już rośnie, już było przedtem 40 czy tam ileś.
Mój panie, wilki atakują.
Ładny, ładny już zameczek jest, ładny.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser.
Forteca ładna zrobiona.
Ruszamy natychmiast.
Pogrubimy mury. Na wszelki wypadek. Było 54, a jest. No.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Łucznicy już praktycznie już nie są potrzebni. Teraz to już tylko budować kapliczki, żeby jak najwięcej tego było i szybciej to przejść.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jedzenie. Dobra, już tej kasy na razie wystarczy. Albo dobra, niech jest. Sprawdzimy popularność.
Lud czci twoją osobę.
O, plus 4.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Teraz możemy zmniejszyć.
Lud czci twoją osobę.
I mamy 0 przez lepsze
Wiadomość od węża.
ozdoby.
Po co tu przybywasz?
Te przyjemne ozdoby.
Psujesz mi plany, idź sobie stąd.
O, zwycięstwo. No ładnie, ładnie. No nie wiedziałem, kiedy to naszło.
Zwycięstwo!
Dziękuję za oglądanie 10. odcinka. Zapraszam na oglądanie 11.